Cześć, dzień dobry, kłania się BELLATOR Maszyny Budowlane, Ruda Śląska. Za chwilę załadunek układarki gąsienicowej Volvo ABG P7820C. Dzisiaj załadunek z rampy. Karol już sobie podjeżdża maszyną pod rampę. Jeszcze kawalątek podjedzie tam na początek rampy i załaduje maszynę na zestaw. Układarka już podjeżdża pod rampę. Oj, oj, oj. Zahaczył Karol niestety rogiem układarki o płotek. No i niestety to jest to, co w przypadku układarek jest ten mankament tego płotka, że ta maszyna ledwo się tutaj mieści. No, teraz przejechał i teraz układarka leci do góry na tym pierwszym takim mini przełamaniu, ale ono zawsze tutaj powoduje, że ta maszyna troszkę leci do góry. Teraz ładnie opadła na dół. Tam widzicie takie drobne, wystające elementy i to wszystko może zahaczyć o maszynę. Znaczy o płotek maszyna może zahaczyć. Ale teraz już powolutku. Tutaj trzeba cały czas mieć to na uwadze. To jest praktycznie na milimetry przechodzimy. Tak jak widzicie, ta odległość między płotkiem jest malutka, ale Karol sobie dzielnie radzi. Tak samo tutaj zobaczcie z tyłu. Cała płyta boczna jest praktycznie poza płotkiem. Więc tutaj trzeba mieć to cały czas z tyłu głowy, że można gdzieś tym zahaczyć. No i zbliżamy się do przełamania, połączenia rampy z lawetą. Jeszcze chwilka i maszyna sobie tutaj przejedzie i wyląduje na platformie zestawu niskopodwoziowego. Oj, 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 i tu się zahaczyła, zawiesiła. I teraz musimy coś z tym zrobić. Sytuacja opanowana, maszyna w końcu przejechała przez przełamanie, już jest praktycznie na lawecie. No, zablokował się potencjometr skrętu na pulpicie i Karol nie mógł po prostu wyprostować maszyny odpowiednio. Teraz już wszystko gra i maszyna już praktycznie jest załadowana. Wystarczy tutaj jeszcze kawałek podjechać i będzie na lawecie. Jeśli szukają Państwo maszyn używanych do zakupu, do wynajmu, serdecznie zapraszamy do kontaktu. To tyle na razie. Trzymajcie się. Cześć.